Witam się z Wami sprzed mojej szafy, tak? Widzicie mnie na tle mojej szafy, która jest nieogarnięta. Tak. Nie wiem, co mam z nią zrobić. Poskładałam wszystkie ubrania, które są letnie i w sumie leżą na jednej półce na tej. Nie wiem, czy widzicie tutaj, bo już tutaj widzę, że widać. O, o, o. Tak, to jest cała półka zapchana ubraniami, które są teoretycznie poskładane, ale powinny być schowane pod łóżkiem. Aczkolwiek pod łóżkiem w tych takich opakowaniach z Ikei mam ubrania zimowe, kurtki zimowe głównie, które jeszcze chyba nie powinny być wyciągnięte. I tak w sumie nie wiem, co z tymi rzeczami zrobić, ale jaki jest w ogóle mój plan na dzisiaj? Jest taki, żeby zrobić jakieś stylizacje, słuchajcie, jakieś jesienne stylizacje, dobrać ciuchy, tak żeby jak rano wstaję do pracy, to chcę mieć jakieś takie gotowe stylówki, które wiem, że będą fajnie wyglądały. Więc tak, ja piję kawkę. Słuchajcie, dorwałam <clears throat> mleko z Alpro z Dino o smaku cinnamon roll. Chyba tak. No jest fajne, bardzo dobre. Ja ogólnie nie lubię takich eksperymentów, ale to kupiłam, bo chciałam dla Julki kupić. To znaczy ona bardzo chciała, bo oni nie mają w Częstochowie Dino. Przynajmniej ona o tym nie wie. I chciałam dla niej kupić i tak patrzę na to mleko i mówię, dobra, też sobie kupię. No i spoko. Szafa skończona. Przewiesiłam, już tutaj zrobiłam trochę zimowo, bo dałam już niektóre kurtki takie przejściowe. Marynarki sobie, słuchajcie, przewiesiłam tutaj. Tak, i pochowałam wszystkie te rzeczy typowo letnie. Więc to już mam ogarnięte.
Dzisiaj mam nieumyte włosy z jednego powodu, to znaczy oczywiście też dlatego, że nie kupiłam szamponu, ale muszę się wybrać właśnie do Rossmanna po szampon. Ale co też chcę kupić? Chcę kupić toner. Nie wiem, czy to będzie błąd, mam nadzieję, że nie. Nie farbuję włosów, to są moje naturalne, ale przez to lato, no, od słońca, którego za dużo nie było, strasznie rozjaśniły mi się końce w sumie od połowy włosów i wpadają w taką rudość. Chciałabym, żeby były tak jak góra moich włosów, więc chciałabym sobie kupić toner. Mam nadzieję, że krzywdy sobie nie zrobię. Patrzyłam na te maski koloryzujące z Neboa i na toner ten wiralowy Only Bio. Dajcie znać, jak wasze odczucia na takie niefarbowane włosy, bo ja wiem, że generalnie tonerów się nie powinno używać, to znaczy powinno się na włosy farbowane, ale nie powinno się zmieniać kolorów, czyli jak mamy włosy farbowane blond, to nie nakładamy tonera ciemnego, no bo wtedy wiadomo, że wyjdzie coś złego. <laughs> Ale no ja mam włosy niefarbowane. Chciałam też sobie kupić tą maskę, w sensie zmieszać ten toner z maską, bo też czytałam, że wtedy jest ten efekt delikatniejszy. A na pierwszy raz to wolałabym nie robić jakichś radykalnych zmian. Tak. Więc słuchajcie, chyba Was zabiorę do Rossmanna i zobaczymy te tonery. Tak, ale no właśnie, dlatego właśnie nie myłam dzisiaj włosów i no i dlatego też, że nie mam już chyba szamponu nawet, no ale w każdym bądź razie trochę mnie to stresuje, ale no mówię, strasznie denerwują mnie te końce. Ja właśnie zrobiłam gulasz. Co prawda średnio wyszedł, bo robiłam go w Thermomixie i nie zrobiłam tak, jak przepis kazał. <laughs> I mi się trochę, dodałam inne warzywa, więcej warzyw i mi się one posiekały. Aczkolwiek powiem Wam, przepraszam, powiem Wam, że Julka, zaraz do Ciebie oddzwonię, bo to Ty dzwoniłaś. Powiem Wam, że po tej wycieczce do Włoch i po tym ilości tego glutenu, mąki generalnie, mam tak dosyć i nie wiem, pieczywa i makaronów i w ogóle pizzy. W ogóle nie mam na to ochoty i najchętniej jadłabym teraz tylko kaszę. <laughs> Wczoraj jadłam gryczaną paloną, a dzisiaj zrobiłam sobie ten gulasz z kaszą gryczaną białą. Tak, i mega mam ochotę na tą kaszę. Zresztą kasza jest bardzo zdrowa, więc tak, zajadam i zaraz będę jechała.
Cześć, Mychu. O Jezu, o Jezu, o Jezu. No chodź, chodź, ojeju. No chodź, no chodź. Nie mam nic. Co ty byś chciał? Idziemy właśnie sobie na spacerku. Słuchajcie, jest tak fajna pogoda. Ja wiem, że ja w każdym chyba vlogu możliwym mówię o tym, jak jest ładna pogoda, ale mam wrażenie, że jak jest ładna pogoda, to chce mi się wszystko. Chce mi się wyciągać aparat, sprzątać w ogóle. No nie no, kocham po prostu, kocham taką pogodę, ona mnie strasznie ładuje. Tak więc czerpię z niej, z tej witaminy D. Mam nadzieję, że jak najdłużej będzie taka pogoda. W tamtym roku chyba do listopada było tak ładnie. Niekoniecznie jest ciepło, ale już samo to słońce dużo robi. Tak. My sobie chodzimy na... No idziemy sobie na pole, żeby piesek trochę polatał. O matko. Ja właśnie skończyłam trening. Trenowałam niecałą godzinę. To był trening jakiś, kurde, zły i tak wcisnęłam. Wybrałam. Bo to był jakiś trening. Ogólnie lubię bardzo tą dziewczynę. Ja wam chyba tam w drugim vlogu, który nagrywałam, ją linkowałam. Cały czas z nią ćwiczę. Bardzo ją lubię. Ja generalnie niezbyt lubię, jak gdzieś tam w tle w ćwiczeniach leci muzyka. A już w ogóle taka, wiecie, jakaś taka mocna. A tutaj właśnie u niej nic nie ma, chociaż zauważyłam, że w tych nowych filmikach już dodaję. Aczkolwiek ja bardzo lubię to, że nie ma tutaj muzyki i jakoś tak ja mogę się skupić bardziej na sobie, na tym treningu. No, daję wycisk, aczkolwiek no, nie zmęczyłam się jakoś tak bardzo. Bywało gorzej. Tak, ale teraz muszę się trochę ogarnąć. W sensie ogarnąć, no. Nie wiem, może przeczeszę włosy i jadę do tego Rossmanna, bo już jest w sumie 19. Ale jakoś nie mogłam się wcześniej zabrać, zresztą chciałam zrobić ten trening, bo wiedziałam, że później go nie zrobię. Dobra, to ja muszę posprzątać tą matę i lecimy.
Damy jeszcze przed wyjściem Karmelkowi jedzonko. Zabiorę go ze sobą do Rossmanna i po prostu z nim od razu pójdę po tym Rossmannie już na wieczorny spacerek. Generalnie wam powiem, że mój pies ma alergię. Tak, ty masz alergię na drób i na wieprzowinę najprawdopodobniej też, ponieważ ma, jeżeli dostaje karmę z którymś z tych produktów, tak, z dodatkiem którejś z tych produktów, ma od razu zapalenia uszu. Jak ma eliminowane, to wtedy jakby no, można to wyleczyć bezproblemowo, ale tak to jest masakra. Więc zresztą jedyne, co mój pies generalnie, co Karmel lubi jeść, karmę z jakim dodatkiem, to jest wołowina. Ten pies kocha wołowinę. Żadnej ryby, kurczaka oczywiście też lubi, ale nie może. Nie wiem, żadnej dziczyzny, co jeszcze jest takiego? Jagnięcina też nie, totalnie nie. On ubóstwia wołowinę. Chociaż suchą karmę ma z dodatkiem czego? Chyba jagnięciny, właśnie jagnięcina z... Nie. Tak, chyba jagnięcina z dynią? Coś takiego. I akurat ją toleruję, bo to znaczy bardzo ją lubi właśnie. Zmieniliśmy mu z jakiejś z wołowiną na właśnie tą, bo bardzo lubił, podkradał psom mojej mamy.
Hej, hej, ja już jestem w domu, aczkolwiek postanowiłam, że dzisiaj nie będę robić tego tonera. Zrobię to jutro rano, bo bym musiała umyć włosy, a ja włosy myję rano. A że to trwa kilka minut, więc zrobimy to rano. Ale kupiłam toner jednak z Neboa. To jest maska w sumie koloryzująca w kolorze kawowy brąz, bo szczerze powiem, że z tego Only było tyle kolorów, że ja nie wiedziałam już, jaki kolor mam wybrać. Wyświetlił mi się na TikToku jakiś filmik z tą maską i w sumie i ta pani miała podobny kolor włosów do mnie i używała tej maski i wyszedł jej ładny brązowy, więc zobaczymy. Kupiłam też szampon. Ja bardzo lubię te z Altery. Na nie teraz było minus 20% na wszystkie produkty Altery. Altera, tak, Altera. I bardzo lubię ten właśnie, to jest Malwa, tak? I jeszcze czerwony, ale szczerze nie wiem, co to jest za zapach, bo muszę sprawdzić. Kupiłam ten i czerwony właśnie. Ten sobie otworzę na teraz. I jeszcze co chciałam Wam pokazać. Słuchajcie. Ostatnio w ogóle się mega nakręciłam na wieńce na drzwi. I w sumie już nie ostatnio, ale w tamtym roku się nakręciłam, ale nie znalazłam żadnego takiego fajnego w fajnej cenie i finalnie kupiłam taki z Juska, taki zwykły, nie wiem, taka sztuczna choinka, ale bardzo gęsta, bardzo ładna i ze światełkami jakby wplecione w to, no, że fajnie świecił generalnie. I co chciałam powiedzieć? I bardzo chciałam też na jesień, ale stwierdziłam, że szkoda mi kasy, bo znalazłam taki fajny za 300 zł. No i 300, z jednej strony dużo, z jednej mało. No i stwierdziłam, że nie kupię. I byłam, słuchajcie, w Sinsayu.
I zobaczyłam takie fajne małe dynie. Za ile? 7 zł? Nie. 13 zł. 13 zł. One są takie fajne welurowe. I białe, i takie pomarańczowe. I stwierdziłam, że przyczepię tu jakoś jakiś taki haczyk <laughs> i przyczepię to w ten mój, tak w sensie, żeby było tylko na jesień, żeby on na zimę znowu wrócił do swojej pierwotnej jakby wersji, czyli zwykłej sote. I przyczepię sobie, wczepię te dynki, żeby fajnie to wyglądało. I do tego kupiłam, to było za 7 zł, taką jakby żurawinkę. Nie wiem, to jest chyba żurawina, tak mi się wydaje. I to było w Pepco za 7 zł. I kupiłam dwie takie gałązki, więc albo sobie jakoś tak to właśnie wmanewruję tu obetnę coś i tak jakoś, o, widzę to jak jest wieniec, to jakoś tak, o, po dwóch stronach tego wieńca. Jakoś tak. Taki mam właśnie na to plan. Tylko oczywiście muszę jechać i znaleźć ten wieniec, bo jest na słynnym strychu mojej teściowej. Tak, więc taki mam na to plan. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I muszę jeszcze znaleźć te haczyki. Kurde, co bym mogła... Jakieś takie bym musiała w pracy, albo nawet taką agrafkę wyciągnąć, jakoś, wiecie, tak rozłożyć, tutaj przykleić, naklej na gorąco. No, coś takiego. I tak sobie wpiąć, żeby leżały. No, ale myślę, że to może fajnie wyglądać. I na pewno będzie dużo tańsze niż 300 zł za wieniec. Bo co prawda tamten był taki na bogato i był naprawdę ładny, ale no bez przesady. Dobra, a teraz idę się kąpać. Może nałożę sobie maseczkę na twarz. A nie, bo dzisiaj mam retinol. Nie, to maseczka wleci dopiero w weekend. A nie, w weekend jedziemy. No nie, no dobra, no w sumie zrobię w weekend. Ale w weekend generalnie jedziemy do Częstochowy. Tak, świętować zaległe urodziny Julki. I co więcej? No nic, dobra. Widzimy się jutro rano na tonizacji? Tak. Jezu, trzymajcie kciuki, żeby to wyszło. Jak wy będziecie już to oglądać, to już będziecie wiedzieć, jak to wyszło, ale mam nadzieję, że dobrze. Cześć dziewczyny, witam Was dnia następnego. Jest już południe. Robiłam tonizację, jak możecie widzieć. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że ładnie widać. <laughs> Robiłam to dzisiaj rano, ale przez to, że zaspałam delikatnie, to już nie miałam czasu, żeby to nagrywać. Ale generalnie jest to mega proste. Jestem bardzo zadowolona z efektu, bo w sumie no, mam delikatnie przyciemniony mój kolor, ale to jest dosłownie delikatnie, a końce są piękne. Chociaż tutaj, no kurde, w tym świetle w kamerze trochę wpadają w taką rudość jeszcze, ale Uwierzcie mi na słowo, że wygląda to super. Jestem mega zadowolona, naprawdę. Więc na pewno zostanę przy tym tonerze i go polecam, ale oczywiście jakby polecam dla osób, które nie mają farbowane włosy, ale jeżeli chcą sobie trochę właśnie przyciemnić ten kolor, albo po prostu mają swoje naturalne i tak jak ja chcą zniwelować ten rudy odcień. Dla blondynek na pewno bym tego nie polecała. Farbowanych blondynek czy naturalnych, bo jednak to może nam zmienić pigment włosa. Ale generalnie super proste w ogóle w aplikacji. Trzymałam, czekajcie, tam było dla mocnego efektu chyba od 15 do 20 minut, a dla odświeżenia koloru 7 do 10. Ja trzymałam 13, około 14 minut, tak mówię, pomiędzy to zrobię. No i co? Jestem mega zadowolona. Dużej różnicy nie ma, ale mówię, jest fajnie, te końce są zrobione, więc super. Tak, a jaki plan na dzisiaj? Nie wiem, muszę zmontować vlog do końca. Generalnie, wiecie co, jak już zaczęłam montować i zauważyłam, że w ogóle zapomniałam o tym, o czym mówiłam w vlogu, czyli o stylówkach. Nie zrobiłam tego, bo szczerze nie miałam na to czasu. Zajęłam się układaniem tych rzeczy i robieniem obiadu, i potem treningiem, i potem jeszcze wieczorem byłam na meczu mojego męża, bo miał wczoraj mecz, a tego nie nagrywałam. Karmi, ojejku, on właśnie zjadł i chce zrobić wycierucha. No idź na miejsce zrobić. No Mychu. Się zastanawia, do kogo ja gadam. Takie to słodkie. Do kamery. <laughs> Tak, no i to byłam na meczu mojego męża i w sumie totalnie o tym zapomniałam, ale na pewno w następnym vlogu się za to zabiorę, tylko po prostu muszę jakoś się tak do tego przygotować, wyprać wszystkie rzeczy. No co, zastanawiasz się, do kogo ja mówię? No co, no do kamery, do kamery, kochany. Jezu, jaki on jest słodki. <laughs> Tak, więc w następnym vlogu obiecuję Wam, że przyjrzymy sobie razem moją szafę i coś podobieramy, jakieś takie stylówki. Muszę też wyciągnąć moje kozaki. Tak. No i coś tutaj stworzymy. Tak, więc ja się z Wami żegnam. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że podobają się moje vlogi. Jeżeli macie jakieś sugestie, co bym mogła zmienić, co bym mogła dodać, to bardzo chętnie poczytam sobie w komentarzach. Piszcie. I mam nadzieję, że będziecie subskrybować. Karmi, no tak, chodź. Karmi też prosi o subskrypcję. To pa, dzięki.
Mama, do kogo ty gadałaś? Bo ja tego nie rozumiem.